W czasie prac związanych z pokryciem dachowym, oprócz doboru właściwych materiałów i zachowania wszelkich środków ostrożności, uwagę trzeba zwrócić także na właściwe zabezpieczenie całej konstrukcji. Nawet przy najwyższej jakości surowcach i pomocy fachowców, dach może być bowiem narażony na szkodliwe warunki atmosferyczne. Bardzo groźny może stać się szczególnie silny wiatr. Dlatego też, aby dach spełniał poprawnie wszystkie swoje funkcje, należy zatroszczyć się o to, by został wyposażony we wszystkie niezbędne elementy. Jednym z nich będzie właśnie wiatrownica. To właśnie ona znacząco wpływa na ochronę dachu. W ostatnich latach da się bowiem zauważyć, że pogoda w Polsce bywa nieprzewidywalna. Gwałtowne deszcze i wiatry pojawiają się w różnych porach roku. Wiatrownica jest wtedy taką częścią konstrukcji dachu, która usztywnia, wzmacnia i zabezpiecza więźbę dachową przed silnymi podmuchami powietrza. Zewnętrzna wiatrownica boczna chroni przed bocznymi podmuchami wiatru, deszczem i zapewnia stabilność pokrycia dachowego. Jest to również taki element konstrukcji, który ułatwia montaż obróbek blacharskich. Wszystko to sprawia, że wiatrownica staje się niezbędnym zabezpieczeniem i warto dowiedzieć się, jak się ją wykonuje, montuje oraz tego, ile może kosztować. Co to jest wiatrownica, funkcje wiatrownicy, ile kosztuje wiatrownica, budowa wiatrownicy krok po kroku. Co to jest wiatrownica? Samo słowo wiatrownica to fachowa nazwa deski czołowej okapu dachu. W wersji potocznej nazywa się ją także wiatrówką. Zastosowanie wiatrownicy ma na celu ochronę samej konstrukcji i dachu, jej poszczególnych elementów, a także pokrycia dachowego, przede wszystkim przed działaniem silnego i porywistego wiatru. Czołowa deska okapu to również element ułatwiający mocowanie obróbek blacharskich do krawędzi połaci. Dzięki niej o wiele łatwiej jest jej instalować. Drewno do wykonania takiej deski nie może być przypadkowe. Ma być ono starannie wysuszone i musi zostać zaimpregnowane. Impregnat do drewna nakłada się wtedy w przynajmniej dwóch warstwach. Obecnie taką deskę niejednokrotnie osłania się z zewnątrz deską czołową wykonaną z PCV. Na rynku zakupić można bez problemu takie produkty już w systemach tworzących całość z dachową podbitką. Wiatrownica wykonana z drewna, nazywana także obróbką szczytową, musi zostać idealnie dopasowana do krawędzi dachu. Tylko wtedy wiatrownice drewniane po położeniu pokrycia będą właściwie spełniać swoje funkcje. W czasie montażu trzeba też pamiętać o uwzględnieniu kąta nachylenia dachu. Wtedy cała instalacja odbędzie się w prawidłowy sposób. Wykonanie wiatrownicy jest istotne przy pokryciach dachowych różnego typu. Jednak jako element konieczny, to rozwiązanie powinno zostać użyte w przypadku blachy płaskiej, którą dopasowuje się na tak zwany rąbek. Wiatrownicę, deskę lub łatę, zapewniającą sztywność dachowej konstrukcji, Montuje się ukośnie od spodu do krokwi. Wzmacnia to wtedy wiązary w przypadku ich obciążenia wiatrem. Elementem, który będzie chronić dom przed bocznymi podmuchami wiatru i poderwaniem pokrycia, przede wszystkim w skrajnych pasach połaci dachowej, jest wiatrownica boczna. Montuje się ją od szczytu budynku. Zazwyczaj także wtedy, kiedy szczyt ten nie jest zakończony okapem, zapobiega to wtedy odrywaniu się dachówek albo nawet całych arkuszy blachy. W dachu o konstrukcji krokwiowej albo jętkowej, taką funkcję pełnić może krokiew zewnętrzna. Natomiast okap wykańcza się TZW deską okapową. Pełni ona nie tylko rolę wiatrownicy połaci dachu, ale także stanowi wtedy podstawę instalacji rynien. Obecnie, w zdecydowanej większości przypadków, wiatrownice podlegają dalszej obróbce. Wykonuje się je specjalnie giętą blachą płaską ze stali powlekanej. Wykonanie takich prac można oczywiście zlecić blacharzom slash dekarzom. Gotowe elementy można też zakupić samodzielnie, na przykład u producenta pokrycia dachowego. Obróbki blacharskie zawsze muszą zostać wykonane tak, by pasowały do rodzaju pokrycia dachu. W celu zachowania estetyki całości budynku, obróbkę dobiera się oczywiście również do kolorystyki i stylu całego dachu. Pod uwagę trzeba wziąć także to, że montaż wiatrownicy wykonuje się w innej kolejności, właśnie w zależności od wybranego pokrycia. TZN na dachach z blachą ze stali powlekanej czy też dachówką ceramiczną albo dachówką bitumiczną. Jakie funkcje spełnia wiatrownica? Wiatrownica zwiększa trwałość pokrycia dachowego, stosuje się ją w celu ochrony połaci dachowej oraz całej konstrukcji poszycia. W przypadku ewentualnego występowania silnych wiatrów czy innych niebezpiecznych zjawisk atmosferycznych, które mogłyby zniszczyć pokrycie dachu. Nazywana potocznie wiatrownicą, obróbka szczytowa dachu skutecznie ochrania boczną krawędź konstrukcji nie tylko przed bocznymi podmuchami wiatru, czy poderwaniem pokrycia przez wiatr, ale także przed wnikaniem wody. Aby wiatrownica mogła spełniać swoje funkcje, musi być ściśle dopasowana do samej krawędzi dachu. Bardzo duże znaczenie ma tutaj uwzględnienie kąta nachylenia, pod jakim został wykonany dach. Widać więc wyraźnie, że deska czołowa okapu dachu pełni bardzo ważną funkcję użytkową. Co więcej, wiatrownica na dachu umożliwia również montaż rynien i podpiera konstrukcję dachu. Wiatrownica staje się niezbędna także wtedy, kiedy na pokryciu dachowym znajdą się ciężkie materiały, NP, panele fotowoltaiczne.
Desek czołowych często używa się, by wykończyć okap. Jest to jeden z najskuteczniejszych, a zarazem najtańszych sposobów wykonania tego typu prac. Wiatrownica na dach domu, czyli deska czołowa okapu, pełni też oczywiście funkcję estetyczną. Jest ładnym i starannym wykończeniem szczytu dachu. Niejednokrotnie więc wiatrownica stać się może ważnym elementem wystroju, a jej wygląd dostosowuje się pod względem estetyki do pozostałych elementów domu jednorodzinnego. Z czego i jak zbudowana jest wiatrownica? Przy pomocy wiatrownicy wykańcza się dach powyżej ściany szczytowej. W ostatnich latach, ze względu na swoją uniwersalność i możliwość zastosowania do różnych pokryć dachowych, najpopularniejszą formą wiatrownic są te wykonywane z blachy. Zalicza się je wtedy do TZW, obróbek blacharskich. Warto jednak zaznaczyć, że ostateczny rodzaj, różne wzory i detale techniczne montażu wiatrownicy są zależne od typu konstrukcji i dachu. Przy zastosowaniu blachodachówki wiatrownicę montuje się już po położeniu pokrycia. Wtedy, gdy na pokrycie dachowe wybrana została NP blacha trapezowa, to wiatrownicę także należy wykonać z pasa blachy. Mocuje się ją przy użyciu specjalnych wkrętów. Dzięki temu zachowana zostaje estetyka budynku. Przy użyciu na pokrycie dachówek ceramicznych, wiatrownica powinna zostać zamontowana jeszcze przed kryciem. Niekiedy inwestorzy decydują się na to, by na ich domach znalazły się pokrycia ceramiczne albo dachówki cementowe. W takich przypadkach to producenci materiałów bardzo często proponują gotowe elementy, z których fachowcy mogą wykonać właściwe zabezpieczenie. Najczęściej korzysta się wtedy z dachówek szczytowych, z takiego samego materiału co reszta pokrycia. Jednak nawet w przypadku obecności dachówek szczytowych warto zastosować dodatkowo warstwę blachy. Wtedy bowiem efektywność wiatrownicy zostanie jeszcze bardziej zwiększona. Wykonanie zabezpieczającej dach wiatrownicy z blachy jest zalecane także w przypadku dachów z kryciem bitumicznym. Wykonuje się ją wtedy już po wykonaniu pokrycia. Według profesjonalistów powinna ona delikatnie wystawać ponad krawędź dachu. Zwykle, decydując się na konkretne poszycie dachu oraz styl, w jakim będzie wykonany, już razem z nim kupuje się gotowy zestaw do obróbek. Pozwala to na stworzenie w pełni spójnego wizualnie pokrycia dachowego. Wiatrownice z blachy nie są właściwe w przypadku dachów z pokryciami z naturalnych materiałów, takich jak trzcina, wiór osikowy, słoma. Przy takich dachach montuje się wiatrownice z impregnowanych desek drewnianych. Takie dachy są już jednak spotykane coraz rzadziej. Wiatrownica przyjmuje postać deski albo łaty, którą montuje się ukośnie od spodu krokwi. W trakcie wykonywania dachu i wiatrownicy zawsze należy dokładnie sprawdzić, czy deska czołowa na pewno leży prostopadle do deski szczytowej. Identyczny kąt powinien zostać zachowany, jeśli chodzi o linię okapu i kalenicy. Wszelkie nierówności w tych obszarach mogą spowodować, że wiatrownica nie będzie właściwie spełniać swoich funkcji. Kiedy więc okaże się, że deska czołowa jest położona krzywo, to najlepiej ją zdjąć, następnie przyciąć odpowiednio do krokwi i zamontować jeszcze raz. Pokryte blachą ze stali powlekanej, deska czołowa, okapowa czy krokiew, stają się bardziej trwałe, nawet wtedy, gdy nie zostały wcześniej zaimpregnowane. Co więcej, wiatrownica wykonana z blachy stanie się w łatwy sposób integralną częścią pozostałych obróbek blacharskich dachu. Chodzi tu o takie elementy, jak rynny koszowe, pasy pod i nadrynnowe czy gąsiory. W budowanych współcześnie domach czy remontowanych dachach, bardzo ważne jest to, by całość sprawiała wrażenie zamkniętej oraz jednolitej połaci. Będzie wtedy wyglądać schludnie, a przede wszystkim bardzo elegancko. Obróbki blacharskie, tak jak i pokrycie dachowe, mogą być wykonywane przy użyciu różnych materiałów. Jedną z najbardziej popularnych, a zarazem najtańszych opcji jest wykonywanie ich z blachy powlekanej, płaskiej. Kształtuje się ją wtedy za pomocą giętarki na placu budowy. Robi to dekarz. Taką blachę do obróbek można też kupić już odpowiednio ukształtowaną przez producenta. Pas blachy we właściwym kształcie mocuje się do deski szczytowej slash krokwi i połaci przy użyciu TZW, farmerów. Są to samowiercące, wyposażone w gumową uszczelkę wkręty, o barwie zbliżonej do kolorystyki dachu. W czasie budowy wiatrownicy bardzo istotne jest jej szczelne łączenie na wszelkich załamaniach krawędzi dachu. Z jednej strony trwałość wykonanych obróbek będzie zależna od precyzji ich wykonania. Z drugiej natomiast liczy się też użyty materiał. Wykorzystanie jakiejkolwiek blachy powlekanej może sprawdzić się na wiele lat. Trzeba jednak wspomnieć, że do wykorzystania są także materiały trwalsze. Zalicza się do nich aluminium powlekane, blacha tytanowo-cynkowa, miedź. Ta ostatnia gwarantuje nawet 300-letnią trwałość. W trakcie tworzenia dachu trzeba jednak znaleźć złoty środek i wszystko odpowiednio dopasować. Bez sensu jest bowiem zastosowanie obróbek, które będą znacznie trwalsze od pokrycia dachowego. Działa to również w drugą, bardziej kłopotliwą dla inwestora, stronę. Lepiej nie doprowadzić do sytuacji, kiedy to obróbki blacharskie będą o wiele gorszej jakości niż pozostała część dachu. Ile kosztuje wiatrownica?
Cena konkretnego modelu wiatrownicy będzie zależna od kilku rzeczy. Przede wszystkim od rodzaju materiału użytego do jej produkcji, a także od rodzaju powłoki. Na rynku największą popularnością cieszą się klasyczne wiatrownice z blachy, które można dostosować do każdego rodzaju pokrycia dachowego. Rzadziej można spotkać wiatrownice drewniane. Dostępne u wielu producentów modele wiatrownic różnią się między sobą wielkością, kształtem oraz przeznaczeniem, pasują do różnych pokryć dachowych. Co więcej, w sprzedaży dostępne są wiatrownice w różnych kolorach, a także o odmiennym wykończeniu, matowe albo z połyskiem. Dzięki temu w pełni można je dopasować do koloru i stylistyki pokrycia konkretnego dachu. W bogatej ofercie rynkowej spotka się również wiatrownice dachowe w różnych wzorach. Cena konkretnego modelu będzie więc zależna przede wszystkim od typu wiatrownicy. Do wyboru są wiatrownice montowane na przedzie więźby dachowej albo wiatrownice boczne montowane na skrajną krokiew albo deskę czołową. Wedle potrzeb wybiera się wiatrownicę na blachodachówkę, blachę trapezową albo falistą. Na rynku znajdą się też modele na dachówkę betonową, a także wiatrownice długie pod gont bitumiczny czy też papę termozgrzewalną. Rodzaju materiału. Wiatrownice boczne pod więźbę dachową wykonane mogą być z drewna. Wiatrownice dachowe robi się także z aluminium, ze stali, tytan, cynku albo tego samego materiału, z którego wykonuje się pokrycie dachowe, TZN. Dachówki szczytowe ceramiczne lub cementowe. Powłoki. Do wyboru są powłoki w szerokiej palecie barw, czasem nawet takie imitujące swoim wyglądem drewno. Powierzchnia wiatrownic może być gładka lub chropowata, wykończona w połysku albo w macie. Wszystkie te aspekty przekładają się na ceny wiatrownic. Zaczynają się one od około 10 do 30 zł za metr bieżący. Jednak wiatrownice mogą kosztować nawet kilka razy więcej. Oprócz wymienionych wcześniej kwestii różnicujących poszczególne produkty, wiele zależy także od renomy danego producenta i jakości wykonania produktu. W sklepach branżowych można zakupić wiatrownice wykonane z blachy. Są one wysokiej jakości i wykonane naprawdę estetycznie. Ich przeważająca część przeznaczona jest do wykończeń dachów wykonanych z dachówki, blachodachówki albo papy. Wiatrownice najczęściej składają się z jednego elementu. Jednak do blachodachówki modułowej na rynku można znaleźć TZW, wiatrownice modułowe. Bardzo dużą korzyścią z ich zastosowania jest łatwość montażu. Takie produkty mają już bowiem wyznaczone otwory, nie trzeba robić ich samodzielnie, a to przekłada się na większy komfort pracy oraz na krótszy czas instalacji wiatrownicy na dachu. Cena jednej sztuki wiatrownicy modułowej to około 30 zł. Jedna sztuka może pokryć ok. 30 do 40 cm powierzchni.
Każdy inwestor powinien zdawać sobie sprawę z tego, że jeśli nie chce kupować się gotowych obróbek ze sklepu, wykonanie wiatrownicy można zlecić zakładowi blacharskiemu lub dekarzowi. Wtedy jej cena ustalana będzie indywidualnie. Jak wykonać wiatrownicę krok po kroku? Niezwykle ważną i funkcjonalną wiatrownicę dachową montuje się w postaci deski albo łaty. Wzmacnia one wtedy wiązary podczas znacznego obciążenia silnymi bocznymi podmuchami wiatru. Wiatrownice, zarówno górna jak i boczna, odpowiadają za zabezpieczenie dachu przed bocznymi podmuchami wiatru i poderwaniem pokrycia. Również w skrajnych pasach połaci dachowej. Deskę czołową można zainstalować od szczytu budynku. Robi się tak zazwyczaj wtedy, kiedy dach nie jest zakończony okapem. Taka ochrona zapobiega wtedy skutecznie odrywaniu się dachówek, czy też całych arkuszy blachy. Przy dachu o konstrukcji jętkowej albo krokwiowej taką funkcję pełni krokiew zewnętrzna. Obróbkami związanymi z wykonaniem i montażem wiatrownicy zajmują się dekarze lub blacharze. Istnieje też opcja zakupu gotowych elementów w sklepach branżowych albo u producentów pokryć dachowych. W takim wypadku trzeba jednak dowiedzieć się, jak wykonać montaż wiatrownicy. Szczególnie, że wygląda to inaczej w zależności od tego, czym pokryty jest albo będzie dach: blachą, dachówką bitumiczną, dachówką ceramiczną. Jeszcze przed zakupem i montażem trzeba oczywiście pamiętać, żeby dobrać obróbkę do kolorystyki oraz ogólnego stylu całego pokrycia. Dzięki temu możliwe będzie zachowanie spójnej estetyki całego budynku. Przed rozpoczęciem prac montażowych koniecznie należy sprawdzić to, czy linia okapu jest równoległa do kalenicy. Drugim krokiem jest ustalenie, czy deska szczytowa jest prostopadła do deski czołowej. Kiedy ta druga jest zamocowana krzywo, to trzeba ją zdjąć. Potem przyciąć końce krokwi dachowych i zamontować deskę na nowo. Kolejne kroki prac zależą od rodzaju pokrycia i tak przy dachu pokrytym blachą albo blachodachówką. Tutaj obróbkę szczytową dachu wiatrownicą zaczyna się już po zamocowaniu pokrycia. Istotne jest zadbanie o właściwie wyprofilowany pas blachy. Pas blachy przykręca się przy użyciu wkrętów lub mocuje gwoździami do skrajnej krokwi albo do deski szczytowej pokrytym dachówką ceramiczną. W tym przypadku deski mocuje się do skrajnej krokwi w taki sposób, aby ich górna krawędź wystawała ponad łaty. Obróbką blacharską deski osłania się kolejno, z góry oraz z boku. Dopiero na przygotowanej w taki sposób obróbce szczytowej opiera się dachówki. Mają one wtedy solidne oparcie na desce czołowej. Jeszcze przed założeniem obróbki szczytowej warto sprawdzić, czy nie występuje ona już w podsufitce dachowej, pokrytym dachówką bitumiczną. Przy takiej dachówce pierwszym krokiem w wykonaniu wiatrownicy staje się przytwierdzenie deski szczytowej. Powinna ona wystawać lekko nad górną krawędzią. Później Zasłania się ją obróbką blacharską w kształcie kątownika, jego boki powinny mieć szerokość 23 do 50 cm. Obróbkę przy takim typie pokrycia dachu mocuje się do deski szczytowej oraz do łaty przy użyciu gwoździ papowych. Deskę szczytową można również wykończyć gotowymi kątownikami, zamiast blachy. Wiatrownicę wykonuje się tutaj jeszcze przed położeniem dachówek, a zostaną one ułożone poprawnie tylko wtedy, kiedy wiatrówka będzie właściwie wyprofilowana. Warto tutaj dodać, że niezależnie od tego, na jaki rodzaj wiatrownicy postawi inwestor, drewnianą, z blachy czy z innych materiałów, zawsze trzeba przygotować TZW, element maskujący. Tak jak wcześniej, tak i w tym kroku obróbkę maskującą wykonuje się uwzględniając zarówno wymiary deski szczytowej, jak i kąt nachylenia połaci. Najlepiej, kiedy wiatrownica będzie montowana przy użyciu wkrętów farmerskich, z uszczelką w kolorze pokrycia mocowana. Każdy kolejny element trzeba mocować z zakładem wynoszącym około 150 mm. Jeśli chodzi o obróbkę bocznych krawędzi dachu, to przy montażu potrzebne będą boczne elementy maskujące oraz rynna, której zadaniem stanie się odprowadzanie wód opadowych z połaci. Wiatrownica boczna zawsze ma być przygotowana jako pierwsza, nawet w przypadku blachodachówki, czyli pojawia się tu nietypowa kolejność, o czym należy pamiętać. Bardzo ważnym elementem staje się też rynna brzegowa, która zostanie przykryta blachodachówką, aby później nie doszło do podciekania spływającej wody pod pokrycie. Przy montażu należy zwrócić uwagę na boczne podgięcie. Blaszaną obróbkę montuje się na drugim pasie nadrynnowym. Niezbędne staje się więc tutaj wykonanie wycięcia na wymaganą szerokość górnej krawędzi. Kolejnym krokiem jest wysunięcie obróbki na mniej więcej 2 mm poza pas. Ograniczy to podciąganie wody pomiędzy blachy. Po przygotowaniu pierwszej obróbki bocznej trzeba dobrać odpowiedni kąt, uzależniony od nachylenia połaci, i zamocować obróbkę do deski bocznej. Jak więc widać, montaż wiatrownicy nie jest trudny, szczególnie w porównaniu z innymi pracami budowlanymi. Jednak wszystkie kroki trzeba tutaj przeprowadzić bardzo starannie, aby efekt końcowy był zadowalający i mógł przetrwać wiele lat. Jeszcze przed rozpoczęciem pracy warto sprawdzić stan wszystkich elementów konstrukcji dachowej. Jest to szczególnie ważne w przypadku starszego budownictwa, gdzie pokrycie dachu może być uszkodzone przez lata eksploatacji. Opisane obróbki blacharskie, do których należy właśnie inne wykonanie wiatrownicy, Są niewidoczne na pierwszy rzut oka, ale stają się bardzo ważnym etapem prac. To właśnie bez nich żadne pokrycie dachowe nie byłoby w pełni estetyczne, a przede wszystkim nie byłoby szczelne. Montaż obróbek szczytowych można zlecić fachowcom. Kiedy jednak pozna się wszystkie wytyczne, w wielu przypadkach można oczywiście wykonać je samodzielnie. Trzeba wtedy zrobić to z zachowaniem wszystkich zasad bezpieczeństwa, w sposób dokładny i jak najbardziej profesjonalny. Tylko wtedy wiatrownica będzie gwarantować wodoodporność, ochronę dachu przed wiatrem, stanowiąc jednocześnie estetyczny element wykończenia budynku. Wiatrownica w domu jednorodzinnym. Prawidłowo zaplanowane i wykonane zabezpieczenie konstrukcji i pokrycia dachu przed oddziaływaniem gwałtownych zjawisk atmosferycznych, przede wszystkim silnych wiatrów, jest kwestią niezwykle ważną, szczególnie w obliczu postępujących zmian klimatycznych. Wiatr oddziałuje na pokrycie dachowe z ogromną siłą. Nie ma tutaj znaczenia kąt nachylenia czy materiały wykorzystane do budowy dachu. Silne podmuchy obciążają pokrycie dachowe, są też w stanie poderwać je góry. Stąd też nawet najbardziej trwała blachodachówka nie poradzi sobie sama z taką siłą natury. Musi więc zostać poprawnie zabezpieczona. W tym zakresie warto postawić na sprawdzone i efektywne rozwiązania. Takim właśnie rozwiązaniem jest wiatrownica. Będzie ona zabezpieczać pokrycie dachu przed dużymi wichurami. Może okazać się potrzebna także przy krótkotrwałych, silniejszych podmuchach wiatru, które są w stanie wpłynąć negatywnie na stan dachówki. Miejscem montażu wiatrownicy jest deska szczytowa albo skrajna krokiew. Zanim jednak znajdzie się ona na właściwym miejscu, należy sprawdzić to, czy wspomniane elementy są na pewno poprawnie położone. Chodzi tu szczególnie o nowe konstrukcje dachów. Tylko przy prostopadłym ułożeniu deski szczytowej do deski czołowej, wiatrownica będzie zamontowana poprawnie, tak by całkowicie spełniać swoje zadanie. Kontroli wymagają także wszystkie elementy konstrukcyjne dachów już istniejących. Częstym zjawiskiem są bowiem sytuacje, w których wieloletnie konstrukcje stają się w niektórych miejscach po prostu zużyte i przestarzałe. Zwiększa się więc ich podatność na uszkodzenia. To zaś może zagrażać samemu budynkowi, ale też znajdującym się w nim osobom. Właściwie zainstalowane wiatrownica boczna i górna będą idealnym sposobem na minimalizację ryzyka wystąpienia problemów oraz uszkodzeń dachu. Wiatrownica w zauważalny sposób przedłuży trwałość pokrycia. Zapobiegnie też przedostawaniu się wilgoci pod pokrycie dachu. Poza tymi oczywistymi funkcjami ochronnymi, wiatrownica poprawi również wygląd dachu. Tego rodzaju obróbki blacharskie skutecznie maskują bowiem boczne cięcia i łączenia blach albo innego materiału, w zależności od tego, co zostało zastosowane do wykończenia powierzchni. Bardzo wygodne jest to, że można ją zamontować zarówno kiedy jako pokrycie dachu zastosowano blachę trapezową, jak i NP, dachówkę cementową. Tego typu obróbka szczytowa, potocznie nazywana także wiatrówką, obecnie najczęściej produkowana jest z płaskiej blachy. Na rynku można też jednak bez problemu znaleźć modele chroniące pokrycie dachu z drewna czy PCV. Każda z wiatrownic, niezależnie od sposobu wykonania, stanie się skuteczną osłoną i ochroną dla konstrukcji dachu i pokrycie dachu przed wiatrem. Dzięki niej do dachu łatwiej będzie też przyczepiać kolejne obróbki blacharskie.